Mnie? Dobra.
O,
Nie mogę oddychać.
Czekaj, bo...
jakie to jest dobre. Jakie to jest dobre.
Wezmę sobie czekoladę.
No dawaj dalej. Chyba jednak. Źle byłoby... Kurwa, co? Być do niej podobną. Uhu, jest mi wstyd, że tego nie pomyślałem.
Czekaj. Czekaj. Wcale nie chodziło mi o nic złego.
Ej, mów bardziej takim grubym głosem, będzie jeszcze lepiej.
Wybacz, że nie... Czekaj, czekaj, czekaj. Wybacz, że nie miałem pojęcia. Że to dziwny <laughs> temat, że straszliwy temat.
Mm?
Trzy kropki.
Chodzi mi raczej o to, że jest na twój sposób urocze.
Ach! Dlaczego tak nagle powiedziałeś? Ja...
A dobra, kto ma trzecią babę dubbingować?
Patrz teraz.
Tam wszyscy!
<laughs> Miałem ten sam pomysł.
Czekaj.
Włosy poprawiałem. Przeczytałeś? Czy mu rodzice wbili do pokoju?
Trzy kropki, wykrzyknik. <laughs>
Bo nadszedł już czas, żeby podzielić się naszymi wierszami.
Dobra, szybko lecimy, bo mi ojciec przeszkadza. Jeżeli będziemy tak długo nawlekać, to może do zabraknie czasu.
Jeśli będziemy z tym... Dobra.
<laughs> Dobra.
Yuri wzdycha z ulgą, wiedząc, że nie musi kończyć zdania.
Jakby co ja muszę zaraz iść. Wszystko w porządku, Yuri? Wyglądasz na nieco smutną. Przepraszam, że w jakiś sposób cię kurwa zdziwiłem.
Co? Kto coś takiego pyta?
Ach, nie to. <laughs> Nic się nie stało.
Yuri puszcza książkę, sprawiając, że zamyka się ona na moje ręce.
Żebym tu teraz stary do pokoju, nie wiem, kurwa, mać mam się myć.
No dobrze.
Ja słyszę,
Stary wchodzi do pokoju, słyszy tylko coś takiego i takie.
A Kevin.
Czy jeszcze jest dobry moment, aby go wydziedziczyć?
<laughs>
Postaram się przeczytać dalej dzisiejszy wieczorem.
No czytaj to szybciej, bo mi się kurwa czasu nie mam dużo.
Chyba że wolisz, żebym czytał tylko w twoim towarzystwie.
Myślę, że to jest mi obojętne.
Czy tylko ja widzę tutaj tego Roka, który tak...
W takim razie przeczytam dalej przed snem.
Poczytam downie.
Fajniej będzie poczytać razem, kiedy już trochę się rozkręci, co nie?
No, Kevin.
Kevin.
A. Dobra myśl.
Tam nie było przecinka.
Zamknij pizdę, kurwa, babie jeszcze muszę odpisywać, kurwa, i dubbingować, kurwa, te wszystkie rzeczy.
Wyślij głosówkę.
Wyślij jej głosówkę.
Nie, bo kurwa, nie, bo kurwa, nie. W takim razie poczytaj pierwsze dwa rozdziały w własnym tempie.
Wyślij jej głosówkę. Wyślij jej film.
W porządku.
Nie, bo kurwa, już nie będzie chciała chyba ze mną gadać więcej.
Wyślij Dominice. A, wstaję.
Wstaję i wychodzę.
Zapamiętuję, gdzie skończyliśmy czytać i chowam książkę do plecaka.
Dominika, kurwa, to zrozumie.
Dobra, kogo wiersz czytamy pierwszy?
Oczywiście, że ja.
Dawaj na słuchaj.
Oczywiście, że Yuri.
Yuri?
Ja będę czytał.
Aha, w sumie dobra.
Zobaczymy. A, dobra, to ty, Kevin.
Zobaczmy, co też dzisiaj napisałeś. Wielokropki.
Yuri patrzy na wiersz z wyraźnym zaskoczeniem na twarzy. <clears throat>
Podoba ci się?
Gigakutank.
To jest moja opinia, nie?
Zapisz od razu. Jak ci się udało tak szybko rozwinąć swoje umiejętności? Nie dalej niż wczoraj mówiłam ci o technikach wartych wypróbowania.
No może to właśnie dlatego wykonałaś tak dobrą robotę, tłumacz mnie.
Panowie, jutro trzeba to powtórzyć.
Wiem. Dlatego nie będę szedł dalej z fabułą.
Naprawdę chciałem spróbować czegoś bardziej alegorycznego.
Ej, pamiętajcie, ja wszystkie baby dubbinguję.
Yuri przełyka... Co? Przełyka ciężko. Jej ręce wydają się być spocone.
Jak się Sayori powiesi, to będzie zajebiście. Nie, nie jestem do tego przyzwyczajona. <laughs>
Do czego?
Nie wiem.
Pamiętaj, że nie ma pośpiechu.
Yuri oddycha i zbiera myśli. Wiem, że Yuri lubi myśleć, zanim coś powie, więc okazuje jej cierpliwość.
Kurwa, gdzie są moje majtki? Ja pierdolę.
<laughs> Jak to brzmi w tym momencie?
Czemu to jest tak idealnie zrobione?
<laughs> Gdzie jest... Ej, kurwa, nie mam majtek więcej, kurwa, do spania. Te wezmę se. Co teraz moje?
O, no, Jezus, jakie to jest dobre.
Masz pytania.
Myślę, że chodzi tutaj o bycie docenioną w ten sposób. To pewnie brzmi głupio. Ale widząc, jak zmotywowałem cię moimi wierszami, czyni mnie to naprawdę szczęśliwą.
Mówisz, że nigdy wcześniej nie podzieliłaś się swoją twórczością z innymi?
Kurwa, jakie to śmierci, ja pierdolę, kurwa, ta koszulka.
Yuri potwierdza.
Naprawdę nie wierzę.
Co teraz moja rola, czy nie?
Tak.
Tak.
<clears throat>
Piszę tylko dla siebie.
A poza tym
Jestem ćpunką. No.
Kevin, bo ty wiesz, co się...
inni ludzie to tylko by się śmiali.
Ty wiesz, co tu się dzieje, więc dobieraj ton mówienia do tych, wiesz. No.
Kurwa, chłopie, ciężko jest, jak ja pierdolę.
Bo...
Jezus Maria.
Naprawdę tak sądzisz?
Wcześniej ze śmiechu popłakałem, więc jest dobrze.
<laughs> Dobrze, że się nie poszczałeś. Ponownie Yuri potwierdza.
Kurwa, nie ten... Chłopie, jeszcze nie ten etap, jeszcze nie ten etap, jeszcze nie ten.
A dużo
Ha.
Przydałoby.
brakuje?
Co?
Dużo brakuje?
Ej, teraz, ej.
Trochę brakuje, niedużo.
Kaczka, kaczka.
No.
Teraz to hach powinno być jak Geralt z Wiedźmina Trójki.
Ha. Ha.
Nawet najbliżsi przyjaciel. Kropka, kropka, kropka.
Trzy kropki. A to kurwa jest moje.
Yuri nie odpowiada. Ciekawe dlaczego.
W każdym razie.
A dobra, to tyle.
<laughs>
Dlaczego proszę cię, muszę iść.
Chcesz mi pokazać swój dzisiejszy wiersz?
Czekaj, bo się chyba zminimalizowało. No kurwa, co się odpierdala z tym Discordem?
Trzy kropki.
Powiedz tak.
Tak.
Kropka, kropka. Tak! Chcę! Jeżeli ty chcesz go zobaczyć.
No i teraz się rozczytaj.
Shop pracz. A wypierdalaj, kurwa, idę się myć do chuja wafla.
Dobra, srutu, tutu. Gówno, tego się nie da przeczytać.
Srutu, dobra. Ja idę, auf Wiedersehen, panowie.
Czyli co? No dobra, super, super. Czyli zapisujemy.
Idę. Tak, to ja idę.
No,
Teraz... Ej, mam na to psychę czy nie?
Na co?
na co?